Siemano, drugi dzień, drugie podejście. Może tym razem będzie trochę lepiej. W tym samym miejscu, w tym, na tym samym polu. Musi coś tutaj być. No nie ma siły. Uuu. Proszę. Guzik. Albo moneta. Guzik. Polski guzik. Nie, niemożliwe. Nie, myślałem, że orzeł polski. Cholera. Aż mi serce zaczęło bić szybciej. No guzik jakiś. Feniks. Dobra, guzik. Balony latają, samoloty latają.
Rolling, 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 keep rolling, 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 keep rolling, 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 rolling. Now I know y'all be loving this shit right here. L I M P.
Wow. Okej. To było niezłe. A my tymczasem idziemy dalej. Szczerze mówiąc, to ja chyba więcej strzałów miałem jak tu rzepak rósł, a ja chodziłem po tej trawie tam wokół. Jest godzina dziewiąta. Dwie godziny. Jeden guzik. Właśnie wyczochrałem kolejnego guzika. Dwa dni. W sumie będzie sześć godzin chodzenia tak naprawdę. I oto co mamy, co zabieramy do domu. Raz. Są pięć, sześć guzików. Czyli powiedzmy guzik na godzinę. No już trzeba się zbierać powoli, bo już się późno robi, ciemno się robi. Już jestem bardzo blisko samochodu, więc ostatnie strzały tutaj. Guzik. A nie, proszę bardzo, kurwa, monetka. Szkoda, że teraz. Co to jest? Elżbieta druga. Ło, to coś współczesnego. sześć pensów z pięćdziesiątego ósmego. No to urwało dupę normalnie. Wow, sześć pensów. Ojej. No i kolejny guzik. Dosłownie metr od monety. No i chyba trafiłem w jakieś miejsce. Guzik, moneta, moneta i chyba jeszcze jedna, jeszcze jedna moneta. Ta, to jest moniak, ale zgięty. Nic, nic się nie doczytam, coś czuję. O kurde, nie rozprostujemy go. Wygląda jak, nie wiem, wytarty strasznie. To nie jest moneta. Dobra, w domu będę to zobaczę. No i jesteśmy cały czas w tym samym miejscu. Nie lubię szukać po ciemku, bo ciemno. No już za dobrze by było, nie? Folia. Dobra, jest jakiś sygnał zaledwie, nie wiem, pięć metrów, trzy metry od tych guziczków i tej monetki. Już chyba nawet widzę. Kolejny guzik. Dobra, cały czas jakoś tutaj w tym obrębie jestem. Do samochodu już coraz bliżej. Może na koniec dnia coś się poszczęści. Klamerka. Dobra, podsumowując, spójrzmy, co to jest. To nie jest moneta.
Współczesna klamerka, guzik z ptakiem, chyba Feniks. Guzik, guzik, trochę guzików tych małych. To wszystko z fajnych rzeczy, że tak powiem. Z niefajnych rzeczy. Mam całą kieszeń. Folia, drut, ołów, paprochy, śrubka, cartridge, śrubka, folia. Piachu mam w kieszeniach. Folia, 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 blaszka, pull tab. No, to wszystko. O, jeszcze coś mam. O, i mały ołów. Jedziemy do domu. Na razie.